Jajka. Cyrk pojechał, a klaun został, tak? Myślisz, że przekonasz mnie tak prostym daniem? Jajka? A co, my żyjemy w średniowieczu? Nie mamy innego wyboru. Przyjmę tylko naleśniki z nutellą. Nie mamy nutelli. No to wydaje mi się, że powinieneś zacząć już ją robić, prawda? A jak ja mam ci niby zrobić nutellę? To już twój problem. To może jakieś owoce? Super! Uwielbiam owoce! W niektóre dni, a dzisiaj to nie jest ten dzień. Co jeśli ci powiem, że nasza jedyna opcja to owoc albo nic? Ta, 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 ta. Oczywiście, że mógłbym wybrać nic, ale jak to będzie świadczyć o tobie, co? Pozwolisz dziecku siedzieć z pustym, bolącym brzuszkiem?
Dobra, dobra, dobra. Znajdźmy jakieś porozumienie.
Croissanty z nutellą.
Serio? Myślisz, że mój przełożony na to pozwoli? Stary, croissanty na rano? Proszę cię, współpracuj ze mną.
Zawsze możemy zjeść gofry.
Dobra, zostajemy przy tych naleśnikach.
Ty myślisz, że kupisz mnie byle czym? Co jeszcze? Może go dżemem przesmarujesz, co?
Na początku chciałeś naleśniki.
To było na początku. Teraz stawka wzrosła. Gofry z nutellą.
Gofry i naleśniki? Przecież cholera jasna, to jest to samo.
Chcę gofry!
Okej, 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 patrz na mnie, patrz na mnie, oczy na mnie. Zrobię gofry.
I jak rozumiem, będą z nutellą, tak?
Tak, będą z nutellą.
To powiadom mnie, jak strawa zostanie przygotowana, Paziu. Chcesz to w całości, czy mam pokroić? Zaskocz nas, gnojek.